29 czerwca analizowałem pierwszy trailer filmu FNAF. A dla mnie wczoraj, czyli 30 sierpnia, wyszedł drugi trailer. Dzisiaj sobie przeanalizujemy cały trailer, który trwa 2 minuty. Na starcie zostawcie łapkę w górę, jeżeli spodoba Ci się ten film, oraz suba z dzwonem, jeżeli spodoba Ci się mój kanał. No a my zaczynamy analizę. Na początku widzimy, jak włącza się monitoring, a potem mamy przybliżenie na konkretne kamery. Następnie widzimy, jak wbija jakaś grupa włamywaczy, która wszystko rozwala, kradnie. Następnie coś się dzieje w lodówce, ten gościu lodówkę otwiera, no i za nim pojawia się Chica z tą taką babeczką, zapomniałem, jak ona się nazywa. No i potem widzimy, jak ta babeczka atakuje mu twarz.
I have a job for you. Piece of cake, really.
Give me your hand.
It's a security gig.
Hello?
Na początku mamy scenę z pierwszego trailera, włączamy bez logo pizzerii się świeciło. Następnie ten gościu mówi, że to praca ochroniarza. No i ten gościu następnie się patrzy w te kamery. I tam przez dosłownie chwilkę widać, jak Bonnie otwiera oko. Mogliście tego nie zauważyć na trailerze i tam dosłownie przez chwilkę to widać tylko.
Welcome to Freddy's. Have you met them yet?
Met who?
Foxy, Bonnie, Chica, and Freddy.
Gdy pani policjant nas wita Freddy'ego, następnie pyta się, czy spotkaliśmy ich już. I ten nasz bohater się pyta kogo. I ona pokazuje nam wszystkie animatroniki.
Back in the 80s, some kids went missing.
What is this?
That's why the place shut down. The police searched Freddy's.
Hey!
They never found the kids.
What the heck?
Na tym nagraniu, co dzieci się bawią, gdy zatrzymasz w odpowiednim momencie, to zobaczysz Freddy'ego. Potem ta policjantka mówi, że zaginęło tutaj kilkoro dzieci. Potem mamy scenę w lesie, gdzie za nim są te dzieci i pyta się, co to jest. I ta policjantka kontynuuje, tego lokal zamknięto. Następnie jakaś dziewczyna widzi jedno z tych dzieci. Potem ona bierze sobie takie krzesło, żeby zobaczyć, czy tego dziecka nie ma w animatroniku. I to dziecko chyba wciąga rękę i nie wiadomo, co się dzieje z tą dziewczyną.
Ghost children possessing giant robots. Tell me how to stop them.
You don't. It's too late. He's coming.
W tle widzimy, jak wygląda noc tej pizzerii i słyszymy też rozmowę, gdzie ta policjantka mówi nam, że te animatroniki zostały opętane przez duchy dzieci. Nasz bohater pyta się, jak je powstrzymać. No i policjantka mówi nam, że nie da się. I moment, który był w poprzednim trailerze, a teraz możemy zobaczyć, co widzi nasz bohater, czyli Springtrapa, który do nas podchodzi. No i mamy napisy. No i to tyle z tego traileru. Napiszcie w komentarzu, jak wam się podobał ten trailer. A jeżeli spodobał Ci mój film, to możesz zostawić łapkę w górę, suba z dzwonem, jeżeli spodoba Ci mój kanał. No a ja się z wami żegnam, no i cześć.